Siemaneczko, przy piątku. Dziś się biorę za kopanie ław w tym piaseczku. Eee, dwa sposoby. Wyszedł drugi. Najpierw chciałem skarpówką zebrać do górnej krawędzi ławy, ale taka jest mieszanka, tam jakaś glinka i tu się obrywa, także jadę sześćdziesiątką. Jadę sześćdziesiątką normalnie. Zazbroimy to wszystko, zalejemy chudziaka pierw. Zazbroimy, zalejemy ławy i dopiero sobie wybiorę do murowania te, te, tam te, nie wiem, no, pół metra do górnej krawędzi ławy i wtedy będzie lżej do murowania, ale się nie będzie tak obrywało. Szkoda tego betonu. Mam nadzieję, że to się nie poobrywa. Ale jest takie, o, widać, nie? Takie przemieszane warstwy, to może trochę to utrzyma. Miałem w ogóle tutaj wykopać pierwownie, zbierać tej, tego humusa, to i tak bardziej sypkie jest jak to. Także lecę tę zewnętrzną po, po śniadaniu. Bo tam już od połowy mam ścianę i mam tam poszerzenie pod stopy. Pod, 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 pod stopy, pod, no, pod słupy, nie? Także albo się weźmie skarpówkę i sobie pozaznaczam. Wykopać to już z głowy.
Dobra, mamy wykopane, trzeba powybierać. Mam nadzieję, że się nie popsuwa. Resztę już trzeba ręcznie. Narożniki się oberwały, tylko wiadomo, że od kopania. I to się powybiera, poprawia się tam jeszcze mam tutaj na środku gdzieś stopę pod komin. To już tam musimy sobie ręcznie to zrobić. No i będzie. Do miłego.